I just wanna have fun, clap my hands, turn around now and dance, dance, dance. I just wanna have fun, clap my hands, turn around now and dance, dance, dance.
Dzisiaj jesteśmy w poznańskim studiu W S K, które wynajęliśmy po to, aby zrealizować spoty dla marki modowej Moraj.
I just wanna have fun, turn around now, turn around now. I just wanna have fun, turn around now, turn around now. I just wanna, wanna turn, turn around, dance, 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 dance. I just wanna, I wanna turn around now. I just wanna have fun.
Jesteśmy na planie dosyć nietypowym, dlatego że klient oczekiwał od nas spotów nieszablonowych.
Robiliśmy dzisiaj tak naprawdę trzy lokacje w jednej lokacji, razem z kontrplanami, gdyż cała reklama rozgrywa się w lustrach. Dodatkowo na dole w drugim studiu odbywała się sesja zdjęciowa po to, żeby zoptymalizować dzień i koszty dla naszych klientów.
I just wanna, I just wanna clap, clap, turn around, turn around.
W jednym studiu zbudowaliśmy trzy scenografie. Jedna była pokojem męskim, druga była pokojem żeńskim. Natomiast to, co widzicie za mną, to jest pokój pary, która na końcu każdego spotu wspólnie się spotyka, żeby ocenić swoje stylówki.
Tak jak zwykle w spotach modowych chcieliśmy pokazać jak najwięcej kreacji, jak najwięcej ubrań, ale jednocześnie właśnie chcieliśmy je zaprezentować w sposób trochę inny niż zwykle. Stąd pomysł, żeby wykorzystać sekwencję ujęć jak do selfie.
Co wyjątkowego w tej reklamie? Bardzo dużo postprodukcji. Rozgrywamy spot tak, że zobaczycie, że ciuchy wskakują na bohaterów, pojawiają się, bluzy się same wiążą. Będzie bardzo fajnie, bardzo wesoło. No i ogólnie jaramy się tym, ponieważ ten typ spotów tak naprawdę wykorzystuje to, w czym jesteśmy najlepsi, czyli bardzo wysoka, zaawansowana postprodukcja.
Będziemy łączyć ze sobą bardzo różne kadry, nakładać jeden na drugi, także korzystaliśmy z techniki animacji poklatkowej, korzystaliśmy z green screena.
Już tutaj na planie mieliśmy naszego art dyrektora, który pracował nad dopasowaniem ujęć. W jednym kadrze często były ukryte aż trzy ujęcia. Jestem ciekawy, czy będziecie w stanie je odnaleźć.
I I I just wanna, I just wanna clap, clap, turn around, turn around, dance, dance. I just wanna, I just wanna clap, clap, turn around, turn around.